Dzisiaj nagrywam z miejsca, które przypomina mi, że kobieta ma wiele ról. Jestem mamą, jestem kobietą i właśnie o kobiecym ciele dziś porozmawiamy. Często rozmawia się o menopauzie, ale rzadko kto mówi o tym, co dzieje się wcześniej. A to właśnie wtedy ciało zaczyna wysyłać nam pierwsze sygnały. Premenopauza to okres, który może trwać nawet 8 do 10 lat przed ostatnią miesiączką. I to w tym czasie dzieje się najwięcej zmian, zarówno w hormonach, jak i w naszym samopoczuciu. Możesz czuć się bardziej zmęczona, mieć gorszy sen, trudniej się skupić albo zauważyć, że Twoje cykle się skracają lub stają się dziwnie inne niż wcześniej. I to jest całkowicie normalne, bo poziom progesteronu zaczyna stopniowo spadać, ale to nie znaczy, że masz to przeczekać. Im szybciej zaczniesz dbać o siebie, o dietę, odpoczynek, sen, no i równowagę hormonalną, tym łatwiej przejdziesz przez kolejne etapy. W kolejnych odcinkach powiem Ci, na co jeszcze zwrócić uwagę i co możesz robić już teraz, żeby nie cierpieć później. Zasubskrybuj mój kanał, jeśli chcesz świadomie przejść przez ten etap. Do zobaczenia.